Jak coś to hamulce i no piwo.
No skończcie na razie tą rozmowę. Naprężona startuje. Wystartowaliśmy o jedenasta trzydzieści osiem.
Dobrze, zapamiętam.
jedenasta trzydzieści osiem. On nas tą dziurę chyba wyholuje, bo widzę, że dobrze holuje teraz.
Tak.
Bo nad Zakopane też może, ale tam będzie rzucać jak nic.
Mhm.
A tu jest dziura ładna.
Czy to po prawej to jest Biały Dunajec?
To jest, tutaj są Szaflary, dalej jest Biały Dunajec.
Aha. Dobrze.
A tam widać i skocznie, i widać ten yy, Nosal.
A widać.
No widać. No i tam nosi z reguły, to są jaszczurówki w lewo. I tam z reguły jest bardzo mocna fala.
To normalne, że jeszcze nie natrafiliśmy na rotory?
Tak, no bo jest słaby wiatr trochę i tak rotory daleko nie sięgają.
Mhm.
Z tego co widzę, to ten wał rotorowy to on się utworzył tak Zakopane, Jaszczurówka i tu prawdopodobnie tu będzie nad Jurgowem i Jurgów Bukowina. Tam gdzie to tak, taka dziura jest po lewej stronie.
Rozumiem.
Pan Sierra Kilo Oscar jak słychać.
Wyczepienie.
I wyczepienie Puchacza Sierra Kilo Oscar.
Wejdź w tą dziurę. Dobrze? Ja ci nie trzymam sterów, także se trymerkiem ustaw. Wyczepienie tysiąc sto pięćdziesiąt. No i tutaj z takim kierunkiem leć na razie, bo mamy noszenie.
To takie, jakiego w życiu nie widziałem.
Słyszałem tu do mnie, Wojtek, wy jesteście pod chmurami? Jeszcze raz, zbliżenie. Wy jesteście pod chmurami.
Widzisz, i musisz latać to w tej dziurze po lewej stronie są rotory, widzisz?
Ja mam trzy czterysta M S L. Powiem. Bo nie widziałem, że jesteście pod
Tak.
I one nos...
chmurami, bo ja jestem grubo nad chmurami.
Kurwa, ale one, oni pierdolą.
Jaką pan prędkość, Wojtek? Na cztery trzysta M S L.
To jest ten Jurgów tu po lewej.
Tak, to jest Jurgów.
Dobrze.
Po lewej stronie. I tu jest w tej dziurze, jak będziemy latać, tylko nie wolno ci się zbliżać za bardzo do tych chmur po lewej stronie.
Dobrze.
Na krawędzi tak. I tu teraz popraw trochę w prawo, tylko prędkość tak osiemdziesiąt trzymaj. O, tu jak wyjdziemy przed... O, tu, bo ten po lewej stronie widzisz taką, takiego płata tu.
Tak.
To jest rotor.
Witam, ja wracam do lotniska i
Mhm.
Soczewa jest piękna.
Tak.
Tylko my jesteśmy troszkę z tyłu tej soczewki. O widzisz, i teraz jesteśmy nad tym rotorem i tu nas może przydusić. Z tyłu rotoru, widzisz?
Mhm.
Musimy go przelecieć. I tu nas, w tej dziurze nas zacznie nosić. O, i popraw trochę w prawo, w prawo, przed ten rotor, o tak, tak, w tą dziurę i w tą dziurę wleć. No i wyprostuj, wyprostuj, bo cię, o, tu nas powinno nosić. Widzisz?
Oczywiście. I to tak konkretnie.
No.
No i pilnuj tych rotorów i tej dziury pilnuj. No i lataj tam, gdzie najwię- największe są noszenia, bo szybko wyjdzie.
Tu się coś tworzy.
No, to się robi soczewka taka. No i co, to by trzeba było ominąć, bo my wlecimy w to.
No, ni- niestety.
Na pewno w to wlecimy. Także trzymaj kurs i ten. No i tam masz sztuczny horyzont, nie?
Tak mam.
No, to trzymaj. Myśmy z tego powinni wyjść, ale nosi to będziemy coraz wyżej. No i popraw troszkę w lewo, tak teraz, o.
I przednią.
Co?
I przednią trzeba wejść.
No trzeba wejść przednią, no i wyprostuj. I na razie nas nosi dwa metry. O i teraz w prawo troszkę. O i, i wyprostuj. Widzisz?
Pięknie.
Co?
Pięknie.
No. I nad nami jest soczewka, a pod nami są rotory. Tylko widzisz to tą po prawej stronie niżej, nie daj się zepchać na nią.
Dobrze.
Musisz tak na samą krawędź iść. Wyszedłeś, to można w prawo troszkę poprawić, ale z przodu znowu wejdziemy.
Ale nosze, noszenie nam coraz bardziej...
No ale tu mamy, no, no i tu mamy do pięciu metrów, czy nawet więcej, no.
Ojej, już prawie pięć.
Tutaj. Co mamy?
Trzy kilometry chyba można tlen.
O, to ja może otworzę tlen.
No, no właśnie.
Czekaj, muszę odpiąć trochę. Za bardzo z tyłu siedzę. Jest otwarty na D G dziesięć tam. Jest.
O, rzeczywiście czuć.
Proszę?
Czuję, że...
Czuć?
O, miał pan rację, że to <laughs> tak mierzwi w tym nosie.
Proszę?
Tak mierzwi w tym nosie.
No i to dlatego tego nie lubię.
Tak dużo budynków. Jakiś basen.
To jest Co?
Już minęliśmy Zakopane.
Zaparowało mi to wszystko.
Aha.
Muszę się zorientować. No.
O, tu jest droga na, pod reglami i skocznia.
Jest skocznia? Jest, no. No to tak, po lewej stronie jest teraz Zakopane, widać.
Tak.
No. No to latamy tutaj, wiesz?
Dokładnie.
Mamy tlen, ja się tylko muszę podopinać, bo musiałem się rozpiąć. Dobra, w lewo. Jeszcze w lewo. Tu nas może nie nosić, ale, ale nas trzymać będzie.
A co tak pipczy?
Dlatego to nie wiem.
Coś z tyłu, to coś z tlenem.
Kolenem, ale co może być?
Tak myślę. Tak, zdecydowanie.
O kurwa, rurka wyleciała.
O.
Jest.
Dobra.
Wyleciała rurka.
To dobrze, że usłyszałem.
I w lewo, w lewo, w lewo, o tak, nie w tak, jak teraz, dobra.
No rzeczywiście, dwa do góry.
Proszę?
Dwa do góry.
No będzie i trzy, i więcej. Ładnie to wygląda na razie. To się
Cieplej?
z przodu.
Na południu.
Mam wrażenie, że im niżej, tym zimniej. <laughs>
Kurwa, mi tak zimno już, że...
No, na których pikach to minus dwanaście chyba.
No.